Witam wszystkich bardzo serdecznie, mam na imię Magda i dzisiaj zapraszam Was na propozycję makijażu, która została zainspirowana Milą Jovovich. Jest to makijaż bardzo elegancki, bardzo kobiecy i moim zdaniem świetny na wszelkie świąteczne przyjęcia, wizyty u znajomych, urodziny. Główną rolę grają tu nie tylko oczy, ale również usta, które zostały podkreślone pięknym kolorem wiśniowo-czerwonym. Na powiekach mamy połyskujące cienie w kolorze oliwkowej zieleni i starego złota, co razem tworzy bardzo elegancką i wyszukaną całość. Wszystkie produkty, które użyłam w tym makijażu, są marki L'Oréal i możecie je dostać w sieci drogerii Rossmann. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak ten makijaż powstał od początku, krok po kroku, to zapraszam do oglądania. Makijaż zaczynam od nałożenia podkładu i będę używała podkładu L'Oréal Infallible. Nakładam odrobinę podkładu na dłoń. Następnie rozprowadzam go na twarzy. Zaczynam od miejsc, które są najbardziej zaczerwienione, gdzie potrzebuję najwięcej krycia, czyli broda, okolice nosa, pod oczami. Następnie podkreślę kości policzkowe różem. Jest to róż L'Oréal True Match w kolorze Nude Brown trzysta sześćdziesiąt pięć. Jest to bardzo fajne opakowanie, ponieważ tu mamy róż, a pod spodem mamy takie mini fajne lusterko i pędzelek, także możemy poprawiać sobie ten makijaż w ciągu dnia, a taki róż nie zajmuje dużo miejsca w torebce. Jego kolor to jest taki delikatny brąz z domieszką różu, bardzo neutralny kolor. A ponieważ makijaż, który dzisiaj robię, jest dosyć odważny, to właśnie taki neutralny róż będzie idealny, ponieważ nie będzie gryzł się z resztą makijażu. Nakładam go odrobinę na pędzelek. Nadmiar zostawiam na dłoni. Dopiero teraz modeluję kości policzkowe. Następnie przechodzę do malowania powiek i pierwszy cień, którego będę używała, jest to taki cień w słoiczku od L'Oréal. Nazywa on się L'Oréal Color Infallible i ma numer zero dwadzieścia jeden. Jest to piękny odcień brązu ze złotem. Cudownie mieni się na powiekach. Nakładam ten cień na całą ruchomą powiekę.
oraz na dolną powiekę. Następnie sięgam po kolejny cień z tej serii L'Oréal Color Infallible i jest to taki odcień zieleni, która również się mieni delikatnie złotymi drobinkami. Myślę, że jest to idealne połączenie kolorów właśnie na makijaż świąteczny, ponieważ ta zieleń pięknie wygląda razem z takim starym, mieniącym się złotem. I ten cień nakładam w zewnętrznym kąciku oka i delikatnie rozcieram. Teraz wezmę puszysty, czysty pędzelek i delikatnie rozetrę granice między cieniami, tak żeby makijaż był bardziej miękki, żeby nie miał takich ostrych brzegów. I delikatnie wyciągam go tutaj na zewnątrz. Te cienie dzięki takiej swojej kremowej konsystencji pięknie pracują z pędzelkiem, także naprawdę ten makijaż, mimo że efektowny, jest banalnie prosty w wykonaniu. Następnie sięgam po kredkę L'Oréal, jest to Contour Core w kolorze głębokiej czerni i będę nią obrysowała całą powiekę również wewnątrz, czyli tutaj w tej wewnętrznej wodnej linii oraz wzdłuż linii rzęs. Makijaż jest już prawie gotowy. Ja wrócę jeszcze na chwilkę do tego pięknego odcienia złota numer zero dwadzieścia jeden i delikatnie nałożę go wzdłuż dolnej powieki. Nie bójcie się nałożyć ten cień troszeczkę niżej, ponieważ on wtedy jeszcze bardziej podkreśli spojrzenie.
Również odrobinę tutaj w wewnętrznym kąciku, który będzie nam się pięknie mienił złotem. Makijaż oczu jest już prawie skończony. Teraz muszę mocno wytuszować rzęsy i będę używała maskary L'Oréal Lash Architect cztery D. Oczywiście w kolorze głębokiej czerni. Powieki mamy już umalowane, pięknie wytuszowane rzęsy, wydłużone, pogrubione, doskonale mieniące się powieki, bardzo świąteczne, ale dodatkowym takim akcentem i świątecznym, e, odświętnym przede wszystkim, eleganckim są pięknie umalowane usta. Dla tych z Was, którzy nie lubią dość odważnych makijaży, może pozostać taka propozycja, jak jest teraz, ewentualnie odrobinę bezbarwnego błyszczyka. Natomiast te dziewczyny, które chcą się bardziej wyróżniać, które chcą wyglądać e, bardzo elegancko, świątecznie i odrobinę seksownie, to polecam użyć czerwonej szminki. Ja użyję L'Oréal Intense w numerze trzysta osiemdziesiąt siedem. Jest to piękny odcień e, takiej zgaszonej czerwieni. Jest to taka czerwień połączona z ciemnym różem, z wiśnią. Zobaczymy, jak będzie wyglądała na ustach. Ponieważ jest to mocny kolor, to koniecznie użyjmy do pomalowania ust pędzelka, który pomoże nam zachować idealny kształt. Nakładam odrobinę pomadki na pędzelek i zaczynam obrysowywać usta. Zawsze zaczynam od wewnątrz i kieruję kolor na zewnątrz ust. Dodatkowo pomadka nakładana w ten sposób, czyli pędzelkiem, warstwami, będzie się trzymała na ustach o wiele, wiele dłużej. Makijaż jest już skończony. Myślę, że jest to bardzo świąteczna propozycja pięknego, eleganckiego makijażu, gdzie oczy są podkreślone starym złotem, delikatną zielenią, która na powiekach wygląda tak troszeczkę oliwkowo. Czarna kredka nadaje takiej wyrazistości, tajemniczości i do tego piękne, wiśniowo-czerwone usta, które są niesamowicie kuszące, eleganckie i bardzo świąteczne. Jeżeli chcecie podejrzeć, jak w oryginale ten makijaż nosi na sobie Milla Jovovich, to zajrzyjcie do grudniowego wydania magazynu Skarb, który jest oczywiście dostępny w sieci drogerii Rossmann.
Ja się już z Wami żegnam, serdecznie Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmikach.